Witam wszystkich w kolejnym odcineczku z Open Ski Jumping, wspaniała gra. I uwaga, uwaga, dzisiaj będą loty narciarskie na skoczni w Bad Mitterndorf HS 235 metrów. Pierwszy raz będę skakał na tak ogromnej skoczni. Damy sobie tutaj belkę jakąś konkretną, 32, no tak sędziowie zdecydowali. I pierwszym skoczkiem na tej wielkiej, przeogromnej skoczni jest Dmitrij Wasiliew. Zobaczymy, jak sobie poradzi, czy znowu będzie pod wpływem alkoholu. Oj, dobre wyjście z progu, dobry lot, dobry lot. Dmitrij Wasiliew chyba tu pokaże klasę już od samego początku. I proszę Państwa, 215 metrów, już Dmitrij Wasiliew pokazał klasę. Teraz Simon Ammann, problemy z lądowaniem odwieczne i z wyjściem z progu ostatnio, tak jak i teraz tutaj z wyjściem z progu coś było nie tak, ale Simon Ammann się nie poddaje, leci i skoczył 195 metrów, właściwie poleciał tyle. I Lukas Hlava. Zobaczymy, jak spisze się Czech. Dobre w miarę wyjście z progu, trochę spóźnione, ale nabrał tutaj wysokości i będzie dobry lot, 206 metrów. Także Lukas Hlava tutaj też pokazał klasę. Teraz Daiki Ito, Japonia, doświadczony japoński skoczek. I troszkę tutaj za wcześnie się odbił, ale uratował sytuację. Leci, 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 tak, że będzie dobry skok. Ojej, tutaj upadek mamy. Niestety Daiki Ito nie będzie się tutaj liczył. I teraz Piotr Żyła. Pierwszy Polak, zobaczymy, jak się spisze. On także lubi skocznie do lotów. Oj, tutaj coś nie tak z odbiciem. Problemy po wyjściu z progu, ale uratował sytuację i proszę Państwa, 205 metrów. Także to jest dobry w miarę skok Piotra Żyły. Teraz Kamil Stoch, nadzieja w Kamilu Stochu. Czy będzie daleki skok? Czy trafi na progu? Na progu nie trafił, ale nabrał wysokości. Leci, leci i będzie przyzwoity skok. Nie, no niestety słaby skok, 184 metry. Dawid Kubacki, różowa strzała. Co nam pokażą te różowe narty i różowy kask? Dobre wyjście z progu, mam takie wrażenie, nabiera tutaj wysokości. Chyba będzie dobry skok, leci, ciągnij Dawid, ciągnij. I 206 metrów. Nie no, może Dawid nie ciągnij, ale po prostu leć daleko. Markus Eisenbichler z Niemczech. Mam nadzieję, że go koronawirus jeszcze nie obezwładnił. I tutaj spóźnione wybicie, ale leci tak, że uratował sytuację. Proszę Państwa, cóż za doświadczenie niemieckiego skoczka. Junshiro Kobayashi, kolejny skoczek z Japonii, co nam tutaj pokaże. Dobre wyjście z progu, tutaj ustabilizował sylwetkę, lekkie problemy, leci wysoko, wysoko, wysoko i 204,5 metra. Także przeciętna odległość. I Stefan Kraft, ostatni zawodnik pierwszej serii, co nam pokaże.
Dobre wyjście z progu, dobra sylwetka w locie, tutaj bezproblemowo jak inni zawodnicy i będzie bardzo dobry skok, 210,5 metra, ale nie najlepszy. I właśnie tutaj po pierwszej serii na pierwszym miejscu Dimitri Wasiliew, Stefan Kraft, Junshiro Kobayashi. I tutaj zniknęło mi czterech zawodników, zdyskwalifikowani za zły strój, ale mamy już drugą serię. Leci Daikito. Co nam pokaże ten skoczek? Słabe wyjście z progu, tutaj troszkę nabrał wysokości, ale czy to będzie dobry skok, czy wystarczy? No w miarę dobry skok, 201,5 metra. Teraz Dawid Kubacki. Może troszkę będzie lepiej, zobaczymy. Coś tam na treningu pokazał i dobre wyjście z progu, trochę niższa trajektoria niż zwykle, ale leci daleko Dawid Kubacki, proszę Państwa, 214 metrów i to jest bardzo dobry skok. Kolejny Polak, Piotr Żyła. Co nam pokaże nasz zawodnik? Wyjście z progu takie sobie, trochę za wcześnie, ale nabiera wysokości tak, że tutaj może być dobry skok i mamy 204,5 metra. Przeciętnie, drugie miejsce jak na razie, Junshiro Kobayashi z Japonii. Co nam pokaże ten czarny zawodnik? Doświadczenie zrobi swoje, czy może, oj proszę Państwa, tutaj totalnie zepsute wybicie. Troszkę uratował sytuację, ale to i tak jest słaby skok, 178 metrów. I Stefan Kraft. W poprzedniej serii dobry skok, zobaczymy jak teraz. 207 metrów wyjął prowadzenie, dobre wyjście z progu, dobra wysokość, dobra trajektoria i to będzie prawdopodobnie daleki skok, proszę Państwa, 220,5 metra to jest bardzo dobry skok, ten skok mu daje jak na razie prowadzenie. I po pierwszej serii pierwsze miejsce Dimitri Wasiliew, czy pokaże nam tu dobry skok? Dobre wyjście z progu, ustabilizował sylwetkę, mam nadzieję, że nic nie pił przed zawodami i proszę Państwa, niestety równe 200 metrów. Równe 200 metrów trafił równo w punkt konstrukcyjny i to jest koniec zawodów. Nie wiem, jak to się stało, że tylu zawodników zostało zdyskwalifikowanych za kombinezony, ale pierwsze miejsce Stefan Kraft, drugie Dawid Kubacki, także mają podium, trzecie Dmitrij Wasiliew, czwarte Piotr Żyła, piąte Junshiro Kobayashi. I to będzie koniec tych pierwszych lotów. No tutaj 5 zawodników zostało, reszta niestety zginęła. Także do zobaczenia w następnym odcineczku, następna skocznia. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. To będzie jeszcze więcej. Znaczy się, wiadomo, że i tak będzie więcej, ale dawajcie subskrypcję. Elo!